To jest coś innego.
Kusza się?
Tak. To jest chyba bagnet.
Bagnet?
O, jaki piękny bagnecik.
No.
Pochwie. Fajnie.
Co?
Jest bajonet.
Fajny świetlik. A nie.
Nie, magazyn do szturma.
Do szturma?
Da.
Bez szturma? Daj go.
Pełne.
Dziękuję.
Świeć. Typka do klapy. Chyba.
Bakielit.
No nie, coś jeszcze nie.
Wszyscy go kurwa.
Dobra.
Przysyp go. O kurwa. O. No trochę pochwy, trochę nie. Trochę żabki, trochę też nie. Proszę panu.
Sztuka jest sztuka.
Nie, to jest pancerz chyba. Ta, pancer rura. Bagnet. Trzeci.
W kolekcji są.
Dokładnie. Nie, łyżeczka jakaś, tak?
Tak.
Kierunkowska to tablica czy łyżeczka?
One były takie...
Umówcie się.
Nie, bo były takie skurwiałe takie plastiki.
Szczoteczka to była jakaś, ale do nie wiem, ale kurwa dziwna.
Taki kolor.
Rzeky, jest coś.
No coś jest.
O, manierka.
Naszka?
Tak. Została też parę razy.
Manierka.
Znaczy nie, no masz po co.
To kubek.
No tak. Kręcisz?
Tak.
To jest fajnie, to fajnie. To jest magnet. Proszę, to jest czwarty?
Czwarty. Bardzo ładny. Z drewnianą okładziną. Czyli to czeski chyba jakiś, co?
Trochę tak taśmę. O skurwysyn. Piąty.
O, niemiecki. Dokładnie. Poniosło go.
Trochę tak.
Tak, normalnie.
Z masce? Z gesmaską. Chyba.
Nas interesuje to zawsze pokaż to jedno miejsce, które zawsze sprawdzamy.
<laughs> W którym nigdy nic nie znaleźliśmy.
Ale może tym razem na fali. Zobaczymy, zobaczymy. Co?
Tak, tam każdy chowa kurwa za bandy swoje, wiesz.
No bo tu się i tak nie mieści nieśmiertelnik, ale są urojenia.
Kic.
Oho.
Chyba szkiełko.
Proszę.
Już nawet nie szklane.
Proszę, piękne.
Tak, to fajnie będzie wyglądało na tym. Teraz w ręku 3 siódmy.
O.
To tych bagnetów tyle powinno być, czekaj. Na dwie ładownice przypada jeden bagnet. Ładownic wyszło 100. Jeśli dobrze liczę, brakuje jeszcze 46 bagnetów.
Dobra. A, ten zajechany jak do pacfela.
Dobra. Proszę Państwa, to jest prawdziwe bagnetobranie.
Bagnetowisko.
Bagnetowisko. No spoko.
To jest... Nie. To jest magazynek. Ale... Ja się nie chwalę, ja po prostu mam talent. Chyba 20 to 21.
I do dziury.
W dziurze.
20. bagnet.
Pierwszy.
Jubileuszowy.
Oczko, 21. Chyba tak.
21.
Tak? Nie wiem, nie liczę już.